Jak zwykle w naszym programie staramy się zrobić recenzję jakiegoś R P G, no bo w końcu to jest temat y, aż podstawowy naszego kanału R P G. E, I mam takie wrażenie po tym, jak zrobiliśmy recenzję w Foxie B R P, Basic Role Playing, że trochę nie wybrzmiał jeden temat w tamtej recenzji i chciałbym przy okazji dzisiejszej gry trochę go podbić. Ale zanim przejdę do tego, jaka to jest gra, muszę was wszyscy, moi drodzy, ostrzec. Bardzo, ale to bardzo uważajcie, co mówicie przy Mau. Bo ja kiedyś powiedziałem, kurczę, jest taka gra, przyjrzałbym się jej, ale teraz za dużo zakupów, no nie ma jak. I następnego dnia Mau powiedziała, proszę, i przyniosła mi grę. Także trzeba uważać, bo potem trzeba podziękować. Bardzo dziękuję, Mau. Dostałem od ciebie grę pod tytułem Cepheus Universal. I o tej grze będę dzisiaj mówił. A właściwie nie tyle o grze, co bardziej o pewnej mechanice. A Cepheus Universal to gra napisana przez Paula Elliotta, wydana przez Zozer Games i ona jest opisywana jako science fiction role-playing game. To jest jakby taka podstawa bardzo mocna. Natomiast wy pewnie już, jeżeli się interesujecie tego typu grami, to zdążyliście zauważyć, że tego gier z nazwą Cepheus w tytule jest bardzo dużo obecnie. I nie jest tak bez powodu. Jakoś kiedy Mungus dorwał się do Travelera i zaczął, wydał pierwszą edycję i zaczął coraz więcej praw zbierać do siebie, bo robili to naprawdę dobrze i to wydali się być sensownymi następcami, tak, tak uważam dalej, do tego, żeby wydawać Travelera. Coraz więcej praw pod swoje skrzydła przyjmowali właśnie z, na lewo i prawo, odkupowali od różnych wydawców, bo Traveler był bardzo rozparcelowany. To zrobili jedną rzecz, wydali S R D, czyli takie czyste zasady tego wczesnego Travelera, tego jeszcze z lat siedemdziesiątych i późniejszych rozwojów. I wydali to jako S R D i puścili to normalnie w sieć, każdy mógł z tego korzystać w jaki sposób chciał. I wtedy pojawił się Jason Kemp z Samaranth Press, który wziął te zasady i wydał coś, co się nazywało Cepheus Engine.
E, Summerland Press to jest wydawnictwo właśnie Jasona Kempa, takie bardzo małe, jednoosobowe, że tak powiem. No oczywiście współpracuje z różnymi autorami. E, zakłada, że to, co pisze, wydaje za darmo. Więc cały Cepheus Engine do dzisiaj jest dostępny i można sobie poszukać różnych materiałów do niego. A jak Cepheus Engine się pojawił, to nagle masę ludzi zobaczyło, kurczę, to jest fajna mechanika, którą można stosować na wiele różnych sposobów w wielu różnych miejscach. My tą mechanikę znamy właśnie z Travelera, prawda? To jest podstawa tego e, Travelera mungusowego, w którego gramy, ale Cepheus jest e, takim zjawiskiem, które poszło znacznie szerzej. Jest bardzo dużo teraz różnych e, wydawców, którzy biorą tą mechanikę, robią swoją grę. Powstają więc e, takie kosmiczne różnego rodzaju gry, między innymi Zozer wydał coś, co się nazywa Hostile Environment, chyba jeśli się nie mylę, czy jakoś tak, na pewno Hostile jest w tytule i jest właśnie takim kosmicznym e, zagrożeniem, tam życiem, prawda, na <clears throat> przeciwko, walczeniu przeciwko kosmitom, byciu gdzieś daleko od innych i radzeniu sobie samym i tak dalej, i tak dalej. Ale nagle okazało się, że ktoś wziął tą mechanikę i zrobił na niej e, sędziego Dredda. Ktoś inny wziął tą mechanikę i zrobił coś, co się nazywa e, Zaibatsu. Graliśmy w to w ogóle. To jest gra się w niedalekiej przyszłości um, żołnierzami po prostu Jakuzy. Najnormalniej w świecie w, w Tokio. Bardzo fajna gra, naprawdę bardzo polecam. A ktoś jeszcze w ogóle wziął, powywalał z tej mechaniki mnóstwo rzeczy i zrobił coś, co się nazywa e, chyba Miecze Cepheus i to jest w ogóle fantasy na, na podstawie tego. Czyli to, co e, pojawiło się właśnie teraz, że to jest science fiction role-playing game, to nie zawsze tak musi być. Cepheus jest mechaniką, jaką jest, taką jest, jedni ją lubią, inni nie i można jej e, użyć do wszystkiego na dobrą sprawę. Wkrótce później pojawiła się również gra od Stalagma Publishing, która nazywała się Cepheus Deluxe Enhanced Edition. Najpierw było oczywiście bez Enhanced, potem z Enhanced. Cepheus Deluxe jest właściwie mechaniką wyciągniętą z tego współczesnego Travelera trochę. To znaczy się nie do końca. Napisaną oczywiście na podstawie S R D i tego Cepheus Engine, ale jest wszystko, co możemy znaleźć we współczesnym Travelerze. W podręczniku głównym. I wydawałoby się, że skoro istnieje już tak dużo tych Cepheusów, to właściwie nie wiadomo, po co Paul Elliott, który zresztą pomagał Jasonowi Kempowi, Kempowi z Summerland Press pierwotnie wydać tego Cepheus Engine'a, pisał do, do niektórych jego książek, po co Paul Elliott z Zozer Games wydali Cepheus Universal. I tutaj właśnie jest to porównanie, które chciałbym wrzucić, jeżeli chodzi o porównanie z B R P. Bo B R P opisaliśmy jako grę R P G z grubsza. Oczywiście, której trzeba tam podjąć pewne decyzje. A mam wrażenie, zwłaszcza takie mocniejsze, jak już po tym, jak przejrzałem tego Cepheus Universal, że to nie są gry R P G, to są silniki R P G. I to silniki, które wymagają od prowadzącego, od graczy bardzo dużo pracy. To znaczy trzeba usiąść, przejść przez ten podręcznik, przez te mechaniki. Tam jest wiele alternatywnych do siebie mechanik i wybrać trzon tej mechaniki, która nas będzie interesowała, temat, który nas będzie interesował, e, sposób, właściwie opowieść, jaką będziemy chcieli na tej mechanice opowiedzieć i z tego złożyć swój własny taki mały podręcznik, prawda, jakby z zasadami naszej kampanii. Tak działa B R P z grubsza i tak działa Cepheus Universal. Zgodzisz się ze mną, jeżeli chodzi o B R P, Foxie?
Tak, tak, jest podobne podejście, chociaż ja zdecydowanie jestem bardziej zwolennikiem procentówek w tym przypadku. Zresztą zależy pewnie, która wersja, bo pamiętam, my graliśmy...
Ale nie chodzi mi o procentówki. Chodzi mi o to, że w B R P się nie gra jakby w B R P, tylko trzeba z niej wziąć mechaniki, złożyć swój własny podręcznik i zagrać na tym podręczniku.
Czy setting?
Zrobić swój własny setting.
No to tak, tak.
I ja pamiętam przede wszystkim dlatego B R P i dlatego go poznałem na dobrą sprawę, że zobaczyłem twój taki setting zrobiony do Conana. I no tak, no ale wtedy właśnie widziałem, w jaki sposób z B R P wzięliście to, co chcieliście, dodaliście swoje elementy i ustawiliście setting.
A to był do B R P. Mhm. Ale to nie wiem, jak to jest... Wiesz to, ja patrzyłem tego Cepheusa, którego graliśmy u Zeta, y, naivnego, on był bardzo uproszczony i szczerze mówiąc to uproszczenie dla mnie poszło za daleko, już niewiele dawało opcji.
Tak. Mhm.
E, możliwe, że w tych rozbudowanych jest lepiej. W B R P o tyle fajnie było zrobione, że tam są moduły, nie? I oni ci sami proponują, jak skomplikować walkę na przykład i tam są kilka poziomów, przy-, przynajmniej w tym wcześniejszym B R P, bo w tym nowym chyba już tego nie ma.
No więc właśnie myślę, że trochę roz, rozwieję twoje obawy, jeżeli chodzi o Cepheus Universal, bo rzeczywiście to, co, o czym ty mówisz, to się nazywało Cepheus Modern i graliśmy tą kampanię najemniczą na Cepheus Modernie, to jest bardzo uproszczony i fragmentarycznie wyjęty z S R D e, mechanika Cepheusa.
Mhm.
I właśnie co jest fajne w Universalu, że budując swoją własną grę możesz zrobić takiego moderna na podstawie te, te, tego Cepheus Universal, ale możesz też zrobić grę zdecydowanie bardziej zaawansowaną. I teraz co w ogóle jest w środku? Tak naprawdę to szybko jest odczuwalne to, że to są narzędzia. Że to są zespoły narzędzi, które są do siebie alternatywne, które możemy sobie wybierać. Chcemy ten, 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 złożyć go do kupy, zmienić tam jakieś małe poprawki, jeżeli charakterystyka naszej kampanii będzie inna. I od razu jest propozycja od nich, pokazują to. A jakie mogą być przykładowe kampanie nasze? Bo wiadomo, że to mają być kampanie S F-owe, prawda? Tylko i wyłącznie dlatego ten system jest przygotowany. Więc możemy grać różnego rodzaju agentami. Możemy grać kolonizatorami, kupcami, wojskowymi, zwiadowcami, odkrywcami, piratami, rebeliantami, podróżnikami w czasie, ci, którzy przeżyli postapokalipsę, albo kosmicznymi śmieciarzami, albo cyberpunkami. Ta gra ma służyć do każdego modelu S F, jaki sobie wymyślimy.
Ona w podręczniku, w podstawce daje wszystkie zasady takie, których na przykład w Travelerze nie ma, bo musisz mieć dodatki. Nie wiem, do...
O, właśnie o to chodzi. Do tego zmierzałem. Jeżeli chcemy sobie Travelera kupić, bo my zawsze mówimy, że w Travelerze da się zagrać wszystko. I to jest prawda, my w to wierzymy w jakiś sposób.
No, S F tak.
Ale e, często jest tak, że bierzesz ten podręcznik i dochodzi do takiego momentu, kiedy mówią, tak, są tutaj roboty, ale jeżeli chcesz mieć roboty, to sobie kup podręcznik roboty. E, albo tutaj jest kilka pojazdów, cztery w podręczniku głównym, ale jeżeli chcesz wiedzieć, jak się projektuje pojazdy, jakie są inne pojazdy, to kup sobie dodatek pojazdy. I ta półka travelerowego maniaka jest naprawdę bardzo szeroka. Musi być bardzo szeroka. E, Cepheus Universal zakłada uproszczenie opisu mechaniki, naprawdę takie na zasadzie nie ma tych, tych wie, wielu akapitów opowiadania po raz kolejny, jak coś się robi, tylko w krótkich zdaniach takich znanych bardzo dobrze graczom, którzy grali w gry wojenne.
Mhm.
W takiej bardziej skondensowanej formie. W takiej skondensowanej formie jest podana mechanika, którą możesz użyć do wszystkiego. Podstawka jest taka sama jak wszędzie. Sześć cech, trzy mentalne, trzy fizyczne, to jeszcze z, z dedeków są właściwie wzięte. Jest w podstawowym ustawieniu, social influence jest połączony ze statusem, rangą w karierze, którą mamy. Jest bardzo niewielka ilość skilli, tak samo jak było w pierwszym Travelerze i niezwykle istotna jest technologia. Natomiast losowania postaci i tworzenia jest kilka rodzajów. Jest taka zupełnie losowy, jest taki bardzo szybki punktowy, jest nawet zrobiona taka, jak jest w Travelerze, czyli z tymi karierami, prawda, które możemy sobie z nich losować, chociaż one są uboższe.
Mhm.
Zdecydowanie mniej tu jest skilli niż w Travelerze Mungusowym. Wyraźnie widać, że to jest gra trochę bardziej oldschoolowa i część umiejętności dostajemy na zero, takich, które każdy człowiek by miał. Czyli każdy ma atletykę na zero na przykład, albo prowadzenie pojazdów, jeżeli żył w, w świecie, gdzie pojazd jest naturalnym zupełnie elementem. Jeżeli zakładamy, że wszyscy gramy gośćmi, którzy są najemnikami, to dajemy również przynajmniej na poziomie zero walkę na przykład. W ten sposób. Są tutaj X P-ki, których nie ma w Travelerze, którego znamy, bo te kilka umiejętności chciałoby się rozwijać i tu jest miejsce do rozwijania się. Jest dużo skilli, które można gdzieś tam dokupić. Cała lista skilli nie jest aż taka wielka i jest w dwóch różnych wersjach. Jest zwykła lista skilli, ale później mówią, a co jeżeli gracie w low-techowe science fiction? No to tu macie drugą listę skilli na przykład. Te skille są potem podzielone w zależności od tego, w jakiego typu człowieka grasz, albo gdzie się urodziłeś. Każdy sobie może wybrać przy tworzeniu postaci, z jakiej metody chce skorzystać. Jest oczywiście psionika, sześć podstawowych mocy, tak jak w Travelerze, to znamy bardzo dobrze. A potem zaczyna się w tym podręczniku to, co jest najlepsze. Taki ogromny, ogromny, bo podręcznik ma, e, przepraszam, czterysta pięćdziesiąt stron, czterysta sześćdziesiąt, to jest naprawdę gruby podręcznik, chociaż e, taki moim zdaniem to jest A pięć, a nie A cztery, nie mam go wydrukowanego jeszcze absolutnie, bo go nie ma jeszcze.
I mm, tam <clears throat> zaczynamy dostawać wszystko, co się dzieje. Więc na początek mamy cały wielki rozdział, rozdział o wszystkich zasadach, zasadach przeżycia, zagrożeń, survivalu, wpływu praw fizyki. Naprawdę w krótkich akapitach. I to jest trochę minus tej gry. Raczej nie pograją w nią za bardzo ludzie, którzy mało wiedzą o fizyce na przykład albo o zasadach, zasadach takiego science fiction świata. Nie dowiedzą się z tego podręcznika tego za dużo, choć są tam, wszystko jest opisane, ale bardziej tak na zasadzie e, oto dajemy wam temat, a jak chcecie sobie, to musicie sobie poszukać w realnym świecie rzeczywiście, jak ten temat jest rozwiązywalny. Co dla mnie jest w porządku, bo dla mnie to jest, dla mnie to działa. E, dostajemy później różne techniki augmentacji. Jest retrogenika, jest cybernetyka, jest wiele pomysłów związanych z tym, jak medycyna tej przyszłości działa, jak działa automatyczna chirurgia, jak pojawiają się maszyny skanujące choroby psychiczne na przykład, jak wygląda klonowanie. Tam wszystko jest opisane i można sobie z tym działać. A później zaczynają się pojawiać y, y, takie tematy jak na przykład przenoszenie świadomości. Bo oczywiście ten świat, ta, ta gra, tak samo jak gra w Travelerze, ma te swoje poziomy, jak to się nazywa, technologiczny, tech level, tak?
Tech level, mhm.
Tak, czyli nagle, dokładnie, nagle pojawiają się rozwiązania e, naukowe, które my z naszej perspektywy uważamy, że są możliwe albo niemożliwe nawet gdzieś tam w przyszłości i ona, ta gra nie tłumaczy, jak one działają, tylko tłumaczy, że taka technologia jest i traktujemy ją trochę jak magię, tak?
Poziom technologiczny.
Ale gdzieś się jednak trzyma e, tych naszych, naszej świadomości tego, w jaki sposób możemy się rozwijać i co chcielibyśmy rozwijać w przyszłości. Jest ogromny, oszałamiający właściwie dział ze sprzętem, z technologią, bo technologia według Cepheus Universal jest podstawowa i to jest podzielone oczywiście, że tam jest cały wielki rozdział o broni, znacznie szerszy niż w Travelerze, ale tam jest ogromna w ogóle działy o teorii komputeryzacji, jest duża lista oprogramowania, naprawdę bardzo duża. Jest sztuczna inteligencja opisywana, różne typy sztucznej inteligencji, transferowanie właśnie myśli, robotyka. E, To jest o tyle fajne, że na przykład nagle myślimy sobie zaraz, to ja mogę zagrać takiego Eclipse Phase'a albo Ghost in the Shell, prawda, jak z komiksu było, że przeskakujemy po prostu świadomością do różnych, do różnych ciał po prostu, tak, technologicznych gdzieś tam rozrzuconych po świecie, bez żadnego kłopotu. To tam jest wrzucone po prostu. Jest cały dział z pojazdami. No właśnie, to też jest ciekawy motyw. Trochę słuchałem tych ludzi, którzy robili tą grę i oni e, dużo tam się gdzieś e, rozmawiali, ze sobą spierali się i przemodelowywali ten podręcznik. Fajnie zrobili, że są rozdziały i w każdym rozdziale jest wszystko, co dotyczy danego tematu. Więc jak jest sprzęt, to jest cały ten temat o sprzęcie, o jak się go serwisuje, jak się naprawia, w jakich technologiach istnieje. Jeżeli następny Rozdział jest o pojazdach. To mamy technologię, sposoby budowania własnych pojazdów, samolotów, statków powietrznych, grawów, pojazdów nawodnych, łodzi podwodnych, mechów, wszystko po prostu tam jest w tym w środku i sposób przemieszczania się i walki. W jednym rozdziale, pojazdy po prostu. Później mamy kolejny rozdział, nazywa się Pojazdy kosmiczne i podróż kosmiczna i tam jest sposób zapewnienia paliwa nam, tankowania, zużywania zapasów, budowy statków, wykorzystywania na handel, kopalnie, walki w przestrzeni kosmicznej. To wszystko jest w tym dziale. A potem zaczyna się opis świata. I tak jak w Travelerze mamy tworzenie światów, jest takie uproszczenie w Travelerze, prawda, że jeden system to jeden świat.
Mhm.
Na tej zasadzie.
Tak, znaczy...
Znaczy, to jest domyślnie tak jest zrobione.
No tak, czasami tak, tak się robi domyślnie podsektory, no.
Tak, trochę jest, trochę jest jak w Gwiezdnych Wojnach, lecimy na Tatooine. Tatooine to jest jedno miejsce po prostu, no, nic więcej tam nie ma.
Mhm.
Tymczasem tutaj, oprócz tego, że możemy sobie stworzyć każdy z tych y, światów w sektorze, to możemy i mamy do tego narzędzia stworzyć sobie system gwiezdny. I w tym systemie gwiezdnym wiemy, ile jest planet, jakie planety, ile tam jest osiedli, na przykład jak są rozrzucona ludzkość, skąd się bierze zapasy. Oczywiście wiadomo, że jest gazowy gigant, tak samo jak w Travelerze, ale to nie jest tak uproszczone. Po prostu jest więcej tej informacji. E, poza tym e, mamy fajny opis megastruktur, tych wymyślonych. Światów bąbelkowych, cylindrów O'Neilla, sfer Bernala, torusów Stanforda, ringów Bishopa, Gwiezdnych Wrot, sfer Dysona. To wszystko tam jest po prostu w jednym akapiciku opisane i jak to można wykorzystać. Czasami jest mechanika do tego dołożona jakaś, która mogłaby do czegoś służyć. Super. W rozdziale o obcych mamy y, opisanie, jak tworzyć ekologię, właściwie istoty, które żyją na danej planecie. I zaczyna się od zwierząt, tak jak było w pierwszym Mungusie, że tam była taka fajna tabelka z losowaniem. Ja ją bardzo lubiłem, że wymyślono, że on ma takie cechy, jest takiej wielkości, e, ma taki sposób żerowania, prawda, i na tym podstawie budowało się e, istoty żyjące.
Mhm.
To cały czas tutaj jest i działa. Jest dodatkowo od razu tabele spotkań losowe są z tymi istotami, a potem są rasy sofontów, generowanie ras sofontów, przykłady, jak to można dzielić, a właśnie we wszystkich tych rozdziałach, jak tam to jest trochę mechaniki rzuconej, to jest zazwyczaj całostronicowy przykład tego, jak coś tworzymy po prostu. Fajnie napisane i takie, że wyjaśnia jakieś tam problemy. A potem mamy spotkania w kosmosie, przemierzanie planet, zdarzenia, jest tego całe mnóstwo. Na przykład czegoś, co mi brakuje w podręczniku do Travelera, że już nie powiem o tym nieszczęsnym module do Roll dwadzieścia, który zrobił Mungus i który jest po prostu żenujący kompletnie. To tutaj na przykład mamy, bo w podręczniku do Travelera mamy spotkania w przestrzeni kosmicznej, jest ich tam bardzo niedużo, w porcie kosmicznym, w dziczy i w, e, i w mieście.
Mhm. Tam nie ma przypadkiem na K sześćdziesiąt sześć, to nie tak mało, wiesz.
Tak, ale to są takie krótkie tabelki.
Czy ja wiem, że na całą... Mhm.
A tutaj masz te tabelki, które są na przykład, co spotkasz w przestrzeni kosmicznej, z oddali od planet, blisko od planet, jakie statki kosmiczne, losujesz, jakie statki kosmiczne spotkałeś, co to jest za typ statku kosmicznego, kto nim zarządza, w jaki sposób. Tego tam jest dużo, po prostu pojawiają się takie rzeczy. Dalej e, mamy e, spotkania w kosmosie, a potem przemierzanie planet. Jak już wylądujesz na planecie, to jak się podróżuje, jakie są tereny, jak działa dany dany klimat na przykład, albo dane warunki fizyczne, jak działają nasze podróżowanie. Masz na przykład wszystkie takie niebezpieczeństwa, tu ruchome piaski, tam morza rtęci, tam coś, wszystko to gdzieś tam jest opisane. A później pojawia się rozdział, który mnie po prostu trochę wyskoczyłem z butów, bo jest o podróżach w czasie. To nie jest duży rozdział, ale jest fajnie zaznaczone wszystko, w jaki sposób są teorie właściwie, jak działają linie czasowe gdzieś tam, czy jest jedna linia czasowa, czy jest więcej linii czasowej, jakie są metody podróżowania, właściwie czym my podróżujemy, co robimy, że my podróżujemy.
O, to mnie zainteresowałeś.
A jeżeli to jest maszyna jakaś, prawda, którą wymyślono ludzkość, to jak się ją programuje, jak się operuje ją podróżując w czasie, jakie gadżety możemy dodawać przy podróżach w czasie, jakie są frakcje, które mogą się zmagać w czasie. Fajnie wymyślone. Później jest rozdział o prowadzeniu gry, jest taki dosyć sympatyczny dla mistrza gry, ale on jest szeroki, duży, znacznie większy niż ten, który byliśmy, widzieliśmy w Imperium Maledictum, ale to też nie jest jakieś takie wielkie odkrywcze. Fajny, dobrze wystarczający do tego, co ma być. I później jest rozdział, jak zbudować własny setting. Czyli jak już wszystko nam opowiedzieli o, o sposobach grania, to powiedzieli nam, jak z tego złożyć po prostu swój własny setting i jak grać. I powiem szczerze, czterysta sześćdziesiąt stron to jest bardzo dużo, jak dla mnie.
Mhm. Właśnie chciałem o to zapytać, ile ma stron.
czterysta sześćdziesiąt stron ma tam podręcznik, ale to jest format A pięć moim zdaniem, to nie jest A cztery. I to nie jest, są zasady, które trzeba całe przeczytać. Nie bez powodu na samym początku jest postawione losowanie postaci, skille i rzucanie kośćmi, bo to zajmuje dosłownie tam trzydzieści stron w tym podręczniku i to jest wszystko, co muszą gracze wiedzieć. Pozostałe rzeczy są już do konkretnych rzeczy w kampaniach, które gramy, tak? Na tej zasadzie. Więc to jest fajnie też poukładane. Um, I gra, którą dostajemy w ten sposób, jest dla mnie strasznie kompletna. To znaczy się, ja nagle poczułem, że ktoś wziął i napisał podręcznik z myślą, masz stary, tutaj raczej jest, są, jest większość pomysłów, które możesz sobie wymyślić i puszczają cię dalej, pokazują ci, gdzie możesz się rozwijać i gdzie sam szukać informacji, ale ja już nie czułbym żadnego potrzeby. Na przykład, przykład prosty. Masz e, tworzenie statków kosmicznych w tym rozdziale którymś tam, prawda? Tworzysz ten statek kosmiczny i później masz informację na przykład, że są e, moduły, które służą do wydobycia minerałów w przestrzeni kosmicznej. I dostajesz cały rozdział o tym, jak wygląda wydobycie. W jaki sposób się do tego podchodzi, jakiego sprzętu się używa, jak się na tym zarabia i tak dalej. Wiesz, o co chodzi. Tam handle, to wszystko tam jest.
Mhm.
Tak samo. Pasażerowie, to wszystko jest po prostu. To wszystko, co było w Travelerze jest i co było w wielu dodatkach później. Minusem tego podręcznika z całą pewnością jest to, że nie siadł przy nim tak naprawdę nikt sensowny, kto zna się na projektowaniu. On nie robi wrażenia, to jest pierwsze. Ale po drugie, też nie jest super czytelny. Można by było znacznie lepiej go zrobić, chociaż tam naprawdę nie ma takiego, że się człowiek zagubi, czy coś w tym stylu. To jest dobrze pomyślane. Tylko że ona jest nieefektowna, ta gra po prostu.
I ja taką sobie wyciągnąłem trochę ideę o tych ludziach, którzy robią takie gry. To też było częściej wcześniej robione tak z grami bitewnymi, zanim gry bitewne stały się takie eleganckie. I planszówki też takie były wcześniej, że kiedyś projektując grę bitewną czy planszową, myślało się o graniu. O tym, jak będzie wyglądała gra, jakie ma możliwości. A obecnie myśli się o sprzedaży. I często dostajemy gry, które są świetne, które mają świetne ilustracje, rewelacyjnie wyglądają, ale są do grania są takie, no musisz kupić ileś dodatków, prawda, tu dodatek, tam dodatek, tutaj coś musisz dołożyć, a tego to w ogóle nie wzięliśmy pod uwagę, sam sobie to wymyśl.
Hmm. No, wiesz co, no, ktoś chce jednak sprzedać produkt, a nie jedną, jedną grę.
Wiem, dlatego tą grę nie stworzyli ludzie, którzy mają firmę wielką, która zarabia na er pe gach, tylko zrobili ludzie z myślą o tym, że na Cepheusie będziemy grali S F i każdy może sobie z tego skorzystać jak chce. Taki typ. Niektórzy lubią, inni nie. Wybór jest wasz. Pierwotnie ta gra jak wyszła w pierwszej tej wersji, ten Cepheus Universal już przeszło półtorej roku temu, czy rok temu w P D F-ie i długo go trzymają w P D F-ie, bo dopiero teraz go drukowali albo będą drukować na czasie, to mm, tam były w ogóle obrazki z A I w środku. Takie sobie, wiadomo było, ale chodziło o to, że to dalej robią ci sami ludzie, no nie? Składają go w Wordzie chyba z tego co widzę, grafiki tam wiele nie ma i tak dalej. Zrobili grafiki w A I, trochę ludzi powiedziało, no ale wiecie, A I nie, na bar- nie za bardzo. Ja tego nie rozumiem do końca, ale rozumiem, są ludzie, którym się to nie podoba. To goście wzięli, zatrudnili grafików i zrobili obrazki do tego już robione przez ludzi normalnie. I jakoś nie zyskała na tym, <laughs> te grafiki są na bardzo różnym poziomie. Kilka jest bardzo ciekawych, większość jest tak, o ta nasza to kajfasza, nie wiadomo skąd się wzięła. Czyli podręcznik nie będzie ładny, podręcznik będzie gruby, ale jeżeli chcecie grać w S F-y i lubicie się babrać w mechanikach i składać sobie swoje własne gry, bardzo proste, naprawdę można złożyć, albo bardzo, bardzo, bardzo rozbudowane, to ja szczerze po- polecam Cepheus Universal, bo lektura tego podręcznika, długa, bo długo go tam gdzieś tam czytałem, sprawiła mi masę satysfakcji i dobrej zabawy. I coraz bardziej lubię Cepheusa, bo tak jak graliśmy w tych najemników, było zbyt prosto rzeczywiście, ale fajnie wymyśliliśmy sobie tego świat i graliśmy. Tak jak graliśmy z moimi graczami w Zaibatsu, e, okazało się, że zarąbista gra i fajnie wymyślona, w ogóle zmieniona lekko mechanika e, akcji, tam się działa, jest tylko jedna akcja w rundzie, albo się ruszasz, albo, albo strzelasz, bardzo dynamicznie się tam robi.
Mhm, mhm.
To Cepheus naprawdę ma dla mnie duże, duże możliwości. Ja i tak będę kupował tego nieszczęsnego Travelera, bo go lubię.
Czemu nieszczęsnego?
Bo widzę teraz, jak ktoś może podejść do mnie i powiedzieć, masz, tutaj daliśmy dużo wysiłku, ale zostawiliśmy ci mnóstwo przestrzeni do grania, a od y, y, Travelera, to teraz akurat uzupełniam, dostaję tworzenie świata, tworzenie ekologii, małe statki, duże statki, obsługa statków.
Ale, ale wiesz co, nie dobra, dobra, ale to jest Gotowy produkt dla staruszków. Mówiąc inaczej, no to nie masz czasu na robienie, owszem, mo- mogę zrobić tyle i tyle statków, mogę też zrobić N P C-ów w Warhammerze, e, ale nie robię tego.
Trochę tak.
Nie mamy czasu na to, więc nie będziesz konstruował statków, niestety.
To są świetne argumenty. Masz rację, oczywiście, Tomku, stuprocentowo. I ja kocham tego mojego Travelera. Tylko że tak mi się trochę łezka zakręciła.
Znaczy C V S też mi się podoba, jak opowiadasz. Mnie na przykład bardzo mocno kręcił.
Ale mi się łezka zakręciła, bo przypomniałem sobie, jak siedzieliśmy z ludźmi w klubie bitewniackim i sami to robiliśmy takie rzeczy. Jak pisaliśmy sobie elementy, to trochę może jestem sentymentalnym dziadem, no nie na tej zasadzie, ale
Mm. No nie, ja się zgadzam z tym, tylko że to jest kwestia tego nawet jak... Popatrz nasze wyjazdy teraz R P G-owe. No, przygotowałeś ileś rzeczy, no ale to ma, takie coś to możesz zrobić raz na jakiś czas skokiem, potem masz zbyt dużo innych różnych obowiązków, <laughs> nawet, nawet kanał tutaj. I teraz jak ja siadam i mam wymyśleć teraz y, szereg różnych pojazdów, y, a dostać y, pełną flotę trzeciego Imperium i nawet ja nie muszę wprowadzać tych wielkich pancerników, ale mogę sobie wybrać, pokazać te krążowniki, pancerniki, to to ułatwia mi oczywiście.
tak, tak, tak.
Natomiast ja rozumiem, że ja swego czasu bardzo mnie kręcił millerowski y, Traveller piątka y, z tym takim niesamowitym skomplikowaniem.
Mhm. On jest zakręcony strasznie. Tak, tak.
Tak, przegięty, ale to działało na mnie. Ale jednocześnie miałem świadomość, że no nie siądę i nie będę generował układów gwiezdnych, sprawdzając warunki, mgławice, grawitację, <laughs> ciemną materię, whatever co tam wchodziło, no bo nie mam na to czasu i nie mogę, nie będę się tym bawić, nie? Tutaj rozumiem, ale też lubię to travelerskie podejście. Ja oczywiście mogę mieć część podręczników na półce, część nie, a na szczęście mam teraz laptopa i jadę z jednym podręcznikiem na sesję i resztą na laptopie, <laughs> nie?
To prawda.
I też nie ma tragedii, ale to nie znaczy, że atakuję Cefeusa, bo mnie zainteresowa- zainteresowałeś, tylko że no wiadomo, to jest jak ktoś by chciał siąść i sobie właśnie zrobić setting.
Mhm.
Tak jak ja chciałem robić do e, Conana, to szukałem mechaniki i zdecydowałem się na B R P.
Tak, tak. Dokonana.
Pierwotnie miał być robiony na Fejcie, nie, na Fejcie, na Fejcie, nawet już wprost, wtedy się powiedziałem, nawet chyba na jakiś tam, gdzieś tam jeszcze jak blog prowadziłem, było napisane, że decydujemy się na Fejta, potem zmieniliśmy zdanie i z zyskiem dla tego, co się działo na sesji.
Na dwa, dwadzieścia. Aha, na fejcie. Mhm. No ja pamiętam na przykład ten moment, w którym wymyśliłeś sobie, że nie chcesz rzucać sto razy kośćmi i potrzebujesz takich zasad do toczenia e, potyczek małych oddziałów i prawda, mechanika po prostu jako moduł się dokleiła do tego. Wyciągnąłeś ją skądś, zrobiłeś, dokleiłeś i świetnie pasowała.
Mhm.
To w C P U się będzie tak samo działało właśnie te wszystkie mechaniki. I teraz, żeby nie było też nie, tak, żeby nie było też niedomówień, Cepheus Engine, ten pierwotny, ten, który się pojawił w dwa tysiące szesnastym roku, był darmowym, zasadami był darmowymi.
Fajnie, modułowy system.
Cepheus Universal jest zasadami płatnymi i można go kupić oczywiście na DriveThruRPG, kosztuje dwadzieścia dolarów w tym momencie P D F.
A nie wiem, ile będzie kosztował.
Standardowa cena.
Tak, nie wiem, ile będzie kosztował po wydrukowaniu. Myślę tyle, że tyle samo, co inne podręczniki, co jest trochę problemem, bo piękny to on nie jest i nie będzie. <laughs> To mogę powiedzieć od razu. I to jest chyba tyle. Mau, bardzo ci dziękuję za ten podręcznik. Strasznie mi było fajnie, że e, ja go dostałem. To było dla mnie wtedy takie rozbrajające kompletnie. E, I bardzo chciałem się przyłożyć do niego, żeby go przejrzeć i dokładnie opisać, co wszystko w nim jest, co mam nadzieję udało się w tym materiale. I to tyle ode mnie w tym temacie.